Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale. I tutaj znowu będzie coś podobnego dla żeby zapowiedzi streama. Odnośnie Imperium. Na streamach dużo osób pisało mi, że Imperium jest ciężko, że nie da się pograć, jest annoying, tak, z angielskiego. No i teraz tak, no jest ogólnie późno, więc możliwe, że nie zagrałem wszystkiego najlepiej. Norska dopiero teraz zaczęła przychodzić, więc w sumie tym się jakoś mocno na razie nie przejmowałem. Nordland prawdopodobnie zaraz przestanie istnieć, ale stracę jeden autorytetu, mam jeden, więc jesteśmy w tym w porządku. Tutaj Kazak został wyeliminowany, oddałem Wiedenheimowi osadę i on sobie orków tutaj i Kazraka wyeliminował po pokonaniu jego armii, jak przyszedłem. Jak widzicie, Festusa już nie ma, już go wyeliminowałem. Mogłem ich skonfederować, ale zyskałem autorytet, bo stwierdziłem, że na razie nie potrzebuję go. Niech on sobie tutaj będzie. No i tutaj prawdopodobnie jeszcze Ostland zaraz przestanie istnieć, ale nie wiem, czy Azazel jest normalnym wariantem, że on tutaj schodzi, że omija wszystkich i po prostu atakuje Ostland.
The nation calls.
Nie wydaje mi się to normalne. Ogólnie wydaje mi się, że większym problemem niż Festus, bo Festus do tury 11 nawet nie pozbywa się w zasadzie, <clears throat> jak ta frakcja się nazywa? Hochlandu. Ja przyszedłem w 12, on się go pozbył, ja go przywróciłem, zyskałem u niego oczywiście wierność. I troszeczkę długo mi zajęło mi pokonanie Festusa.
Summon the Elector Counts!
Wydaje mi się, że dało się to zrobić szybciej, ale no tak jak mówię, no nie. <clears throat> Być może bałem się grać oblężenie, ale nie miałem czarodzieja. Dochodu mam na tyle, że byłem w stanie zrobić praktycznie całą tą drugą armię, no bez kilku jednostek, chyba bez jednych koni, dwa razy halabardników, tylko z pierwszej prowincji, to jest ważne.
Protector of the weak.
Na jakiś czas sobie zająłem tu jedną osadę Hochlandu, żeby móc się regenerować w walce z Festusem. Większym problemem niż Festus, ona dosyć szybko eliminuje pierwszą frakcję i tutaj też Talabheim, a Karstein dopiero teraz zaczął się rozprzestrzeniać. Więc wydaje mi się, że Azazel nie jest normalny. Wydaje mi się, że jeszcze raz zagram od początku sobie Karlem Franzem, chociaż wydaje mi się, że Baltazarem będzie łatwiej. No tutaj Norska to wiadomo. Później sobie tutaj myślę, że przyjdę. Ale na razie zostawię. On ten Nordland zniszczy, ale myślę, że tu się na razie obronią. Ale myślę, że on nie będzie się dalej ekspandował.
Także ten jeden autorytet was nie boli. I plan jest taki, że... A, no i tak, skonfederowałem no właśnie tutaj Baltazara Gelta. Nie wiem, czy to było losowe, czy nie.
I am ready.
Miałem 7, dostałem event na 8.
Are you?
Losowo wskoczyło, bo przez jakiś czas miałem 2 autorytetu na plus. Skoczyło mi na 9. <clears throat> I chyba z dobrych relacji wskoczyło mi na dziesiąteczkę. A nie, na 9 mi wskoczyło, jak broniłem mu osady i wysłałem mu oddział, żeby bronić. I na dziesiąteczkę wskoczyło mi z dobrych relacji. I go sobie skonfederowałem.
You summon me.
No i w chwili obecnej mam 2,5 staka, gdzie tutaj mogę sobie dalej jednostki oczywiście rekrutować. Myślę, że w ten sposób. I plan jest taki, żeby właśnie Baltazarem Geltem i tym drugim kapłanem bitewnym kierować się w stronę nieumarłych, czyli Karsteinów.
Ready to serve.
I myślę, że dwoma armiami na spokojnie jestem w stanie ich pokonać. A Karlem, główną armią, tutaj w trybie obozowania powoli w stronę Drychy odzyskamy jednego z elektorów i sobie na spokojnie ją wykończymy.
The nation calls.
Myślę, że większego problemu być nie powinno. Jedynym problemem teraz jest w zasadzie Norska z północy i ten Azazel aktualnie. No mam nadzieję, że on tutaj sobie wytrzyma tym Ostlandem.
The Empire.
No jak nie, to <clears throat> myślę, że jak troszeczkę Drycha utemperuje, to wtedy być może jedną armią pójdziemy w górę pomóc, czy coś w tym stylu. Ogólnie myślę, że jest trochę ciężej niż było, natomiast uważam, że trzeba po prostu szybko pójść na tego Festusa. Dopóki on nie ma za dużo silnych jednostek chaosu, to trzeba szybko go wyeliminować, najlepiej do tury 20. Ja to zrobiłem chyba 5 tur temu, ale wydaje mi się, że da się szybciej, bo tutaj zepsułem, bo zamiast tutaj na Helmgart zagrać sobie oblężenie, to zrobiłem drugiego bohatera tylko po to, żeby przerywać rekrutację, żeby on sobie stąd nie wyszedł.
Servant of the faith.
Wydaje mi się, że powinienem zrobić tu oblężenie, podbić to sobie, potem wejść sobie na spokojnie na Eilhart, chociaż myślę, że straciłbym 2-3 tury, a wolałbym szybciej pójść tu, więc taktyka z tym priestem i po prostu przerywanie rekrutacji, żeby on stąd nie wyszedł, była dobra.
Do not waste my potential.
I tutaj szybciutko pobiegłem, no tak jak mówię, Gazraka pokonałem, Festusa myślę, że dało się szybciej pokonać. No i zostaje główny nieumarły, no i ta drycha, ona troszeczkę się uspokoiła już teraz, bo raz jej armię pokonałem. <clears throat> Natomiast tutaj caryca jeszcze nie umarła, więc myślę, że ona tutaj w stanie pomóc również z Azazelem na przykład będzie, bo już pakt o nieagresji mam. Jeżeli tak jeszcze szybciutko do poradnika, to da się dużo złota wyciągnąć, dużo rzeczy z początku gry, mi się wydaje.
My zaczynamy z jedną, jeżeli chodzi, zaczynamy sobie z Gwardią Elektorską, ona jest silna, dosyć spory atak w zwarciu, tutaj siła broni, ale premia do szarży, pancerz.
The Empire.
<clears throat> No ale Imperium, rycerzowi Imperium też dużo nie brakuje, no tutaj w zasadzie tylko atak w zwarciu lakuje, jeżeli o to chodzi. Szarża troszeczkę słabsza, no ale jeżeli chodzi o to, to w sumie tyle. Szybkość jest duża, więc jest bardzo silna ta kawaleria. Miałem jedną cięższą bitwę z garnizonem Festusa i udało mi się wygrać w sumie dzięki strzelcom, także muszkieterzy są przepotężni, mi się wydaje. I jeżeli chodzi o technologię, to poszedłem bardziej przemysłowo w sumie. Tutaj oczywiście dla halabardników otwieranie szarży i siła ataku dla piechoty. Dystansowo nie szedłem, bo większość korzystam z piechoty aktualnie. I w sumie to tyle, jeżeli o to chodzi. Jest ciężej, ale myślę, że da się to ogarnąć. Ktoś tam mówił, że koło tury 100 którejś gdzieś tam chaos mocno napiera i nie da się go odeprzeć. Mi się wydaje, że problemem jest to, że do setnej tury jest źle rozgrywana kampania. To jest moje pierwsze podejście do Immortal Empires, do Karla Franza. I no, Festusa byłem w stanie wyeliminować. Z żadnym elektorem nie miałem wojny. Miałem jedną secesję, którą powstrzymałem, bo prestiż sobie zachowałem. Nawet jeżeli tracę elektorów, to mój prestiż, autorytet jest na plusie, gdzie konfederowałem już jednego, tak? Gdzie już tutaj konfederowałem sobie Baltazara Gelta, więc mi się wydaje, że po prostu coś ktoś źle robi, że zły priorytet obiera. Tak jest moje zdanie.
I am Prince and Emperor.
No ale co ja tam mogę wiedzieć w sumie, nie? <laughs> Grom nie jest zagrożeniem. Przyszedł tutaj z dwoma armiami na Ła i ten secesjonista Imperium sam to obronił w sumie. No mówię, na razie pozostaje do zrobienia Vlad i Drycha, no i potem kierowanie się w stronę Kislewu i pomoc tutaj, tak? No i oczywiście odzyskanie Nordlandu, bo on raczej tutaj zostanie wyeliminowany całkowicie. No i gdzieś tam powoli armiami jakąś czarną dziurę wyeliminować. No i takie pierdoły, nie? I potem skupiać się na tej konfederacji szybkiej pozostałych elektorów. Ale ogólnie wydaje mi się, że Karl Franz jest słabszy niż był.
Bring me to my men.
Ja tam nie pamiętam dokładnie co miał w drzewku, bo jakoś dużo nim nie grałem, no ale oprócz majestatycznego egzekutora, gdzie jest tutaj utrzymanie, no i oprócz tutaj poziom werbowanych lordów i dyscypliny, no to co mamy? Gwardia Reiklandu, mamy jeden oddział, drugiego nie mam opcji jak zrobić, premia przeciwko dużym. Gwardia elektorska, której nie mam.
Kapitanów Imperium w sumie nie potrzebuję. Tutaj 10 ataku i niezłomność. Gdzie mamy, kurczę, 93 dyscypliny. Co? No nie wiem, no to ma chyba każdy bohater, więc tego nie liczę nawet. Jakiś słaby się wydaje ten Karl Franz. No tutaj z tych zadań ma niby dwie bronie, no ale to na innych bohaterów trzeba wrzucać. <clears throat> No to jest silne, tak? To wzmocnienie. Nie wiem, czy to obszarowe, czy tylko na niego, ale no chyba tylko na niego, bo nie ma, że zasięg. No wydaje się słaby strasznie ten Karl Franz. W sensie ze zwykłym wojownikiem Festusa se nie radził z bohaterem. No wydaje mi się, że Baltazar Gelt jest w tym przypadku lepszą opcją i nim sobie też kampanię zacznę.
Praise be to Sigmar.
<coughs> Oj, przepraszam. Nim sobie też kampanię zacznę, no bo on tą domenę metalu ma, czyli mamy maga, nie musimy się o to martwić na starcie. Chyba więcej dochodów na samym starcie robi, no bo mamy ten specjalny budyneczek, tak on daje dosyć dużo. <coughs> Prowincja wolno się rozwija startowa, no to może to jest jakiś minus, ale no ogólnie Baltazar Gelt na pewno jest silniejszym bohaterem. No ta prowincja startowa nam dużo daje. No jeszcze muszę sprawdzić Baltazara Gelta. No mi się wydaje, że gra Imperium, jeżeli chodzi Baltazar Gelt plus Karl Franz, to jest kwestia tego, że i tak ich konfederujemy, więc skoro można mieć na start lepszego bohatera, to po co zaczynać tym gorszym, nie? Ale tak mi się wydaje, że tak jest bardziej optymalnie. Jeżeli zauważę, że start no, Baltazarem Geltem jest łatwiejszy, no to będzie poradnik do Baltazara Gelta na Immortal Empires Warhammer 3. Ode mnie to wszystko. <clears throat> Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Jak ktoś chce sobie zacząć, może to nie jest poradnik, ale takie moje przemyślenia tych 32 tury początkowe. Także ode mnie to wszystko. Jak wam się podobało, to łapka w górę. Zostawcie komentarz. I mam nadzieję, że do następnego. Cześć.